Siema, ja jestem trzeci, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak otwieram nagrody, em, które są dostępne w Brawl Stars codziennie przez e, czas e, świąteczny, ponieważ tutaj mamy tak jakby w Brawl Stars taki kalendarz adwentowy, że codziennie są darmowe nagrody w sklepie. W dzisiejszym odcinku będę otwierał właśnie codziennie te nagrody, więc dzisiaj będziecie mieli taką właśnie e, tutaj, mm, że tak powiem, no po prostu wszystkie nagrania z każdego dnia. Tutaj jak widzicie, jestem teraz w pierwszym dniu e, tego właśnie e, całego kalendarza adwentowego i będę otwierał e, te wszystkie nagrody na trzech kontach, na moim głównym koncie, na moim drugim koncie i na koncie mojej siostry, więc dzisiejszy odcinek będzie naprawdę mega fajny, ponieważ tutaj codziennie będę właśnie nagrywał, jak otwieram e, te darmowe nagrody na trzech kontach aż, więc to już w ogóle coś naprawdę mega fajnego, a więc ja tutaj nie chcę przedłużać tego wstępu, e, no i w dzisiejszym odcinku e, właśnie sobie będę to wszystko otwierał, ale zanim to wszystko zacznę otwierać, no to jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie oczywiście subskrypcję, no i pewnie z dzwoneczkiem, ponieważ jeśli lubicie Brawl Stars, to mój kanał was na pewno zainteresuje i zaciekawi. No i zostawcie też łapkę w górę pod filmem, będzie naprawdę bardzo, bardzo miło. No i docenicie to, że tutaj będę to wszystko nagrywał właśnie codziennie i że tutaj będziecie mieli taki bardzo fajny film właśnie z codziennych darmowych nagród i to aż na trzech kontach, nie tylko na jednym, ale aż na trzech, więc to naprawdę bardzo fajny odcinek moim zdaniem. No i co, nie przedłużam i widzimy się tutaj w sumie już w sklepie, więc tutaj przechodzę sobie właśnie do sklepu. No i tutaj jak widzicie, mamy dzisiaj pierwszy dzień i w pierwszym dniu mamy tutaj darmowego megaboxa, więc dzisiaj trzy megaboxy w pierwszym dniu, więc tutaj nie będę przedłużał i lecimy. Uwaga, zobaczymy, mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie, klikam i zobaczmy. Mamy dwieście jedenaście monet i mamy sześć rzeczy, więc mega fajnie, pierwszy dzień darmowych nagród i mamy już sześć rzeczy, więc mam nadzieję, że to jest dobra prognoza na to, że tutaj te nagrody będą naprawdę bardzo fajne i że tutaj będzie fajny odcinek, jeszcze bardziej, yy, ponieważ tutaj już mamy, no na pewno będzie czerwona świecąca jedynka, więc uwaga, tutaj oczywiście punkciki i mamy czerwoną świecącą jedynkę i uwaga, zobaczmy co to, uwaga, trzy, dwa, jeden i mamy tutaj Star Power i jest to Star Power do Griffa i jest to Star Power o nazwie Reszty nie trzeba i działa także wściekły Griff szybciej ściska e, monetami, a czas pełnej salwy zmniejsza się o trzydzieści pięć procent. I jeszcze co ciekawe, mamy tutaj podwajacz żetonów plus dwieście, więc to naprawdę mega fajnie tutaj, więc jak widzicie w tym megaboxie to tyle, więc ja już stąd y, wychodzę, no i widzimy się teraz na koncie mojej siostry. Okej, więc jak widzicie, już jestem właśnie na koncie mojej siostry, no i tutaj również przechodzę do sklepu, więc dobra, lecimy sobie, otwieramy tego megaboxa, więc klikam i uwaga, zobaczmy, co tutaj będzie bez przedłużania. Mam nadzieję, że tutaj będzie również e, szóstka, tak jak na moim głównym koncie, no i niestety tutaj jest piątka, ale już nie narzekajmy, ponieważ pierwszy dzień e, jeszcze tutaj będzie jeden megabox, a w pierwszym megaboxie mieliśmy już czerwoną świecącą jedynkę, więc naprawdę mega, mega fajnie, e, więc no tutaj to jest, mam nadzieję, że to jest dobra zapowiedź tego całego openingu, e, a więc tutaj widzicie na koncie mojej siostry to tyle i teraz lecimy na moje drugie konto.
Okej, ja już jestem na moim drugim koncie, no i tutaj również oczywiście przechodzę do sklepu, więc zobaczmy, tutaj klikam sobie znowu Megaboxa, no i trzeci Megabox w pierwszym dniu, zobaczmy, co tutaj będzie. Mamy pięć rzeczy niestety, czyli tylko na moim głównym koncie dzisiaj była czerwona świecąca jedynka, więc no naprawdę nie narzekam, jest naprawdę bardzo fajnie jak na pierwszy dzień tutaj, no jeszcze tych nagród będzie mega, mega dużo, jak widzicie w tym Megaboxie to tyle, no i co ja mogę wam powiedzieć, widzimy się w drugim dniu. Okej, więc witam was w drugim dniu odbierania nagród yy, w kalendarzu adwentowym w Brawl Stars, a więc jestem tutaj na moim głównym koncie i przechodzę do sklepu, a dzisiaj w drugim dniu mamy pakiet odznak, więc nie przedłużam i od razu klikam i uwaga, zobacz, mamy tutaj emotkę do Piper, do Penny i do Pam. Jak widzicie, no tak się prezentują właśnie te emotki, więc no całkiem y, spoko. E, Okej, wychodzimy sobie stąd i teraz lecimy na konto mojej siostry. Okej, więc ja już jestem na koncie mojej siostry, a więc przechodzę tutaj również do sklepu, no i również od razu bez przedłużenia klikam w ten pakiet oznak, więc uwaga, klikam i zobaczmy, mamy tutaj emotkę do El Primo, do Colette i do Griffa. No więc jak widzicie na moim koncie mm, były teoretycznie e, lepsze te emotki, e, więc zobaczymy e, jak to będzie teraz, ponieważ teraz lecimy na moje drugie konto, więc widzimy się na moim drugim koncie. Okej, więc ja już jestem na moim drugim koncie, no i tutaj też przechodzę oczywiście do sklepu i również odbieram pakiet oznak, więc klikam od razu i mamy tutaj emotkę do Barleya, do Karla i do Poco, a więc tak to tutaj się prezentuje, no całkiem fajne emotki, więc dzisiaj łącznie dziewięć emotek, więc dobra, e, widzimy się trzeciego dnia i zobaczymy, jakie nagrody będą nas wtedy czekały. Okej, więc witam was w trzecim dniu odbierania darmowych nagród w mini kalendarzu adwentowym w Brawl Stars, więc jestem tutaj na moim głównym koncie i przechodzę do sklepu i dzisiaj, jak widzicie, mamy pięćdziesiąt punktów mocy, więc okej, ja sobie klikam to, no i odbieram, więc do tej pory jest to najgorsza nagroda e, przez te trzy dni, e, a ja sobie te punkty mocy odbieram do Loli, więc okej, potwierdzam to, no i tutaj widzicie punkty pięknie odebrane, wychodzę stąd, no i teraz lecimy na konto mojej siostry. Okej, więc ja już jestem na koncie mojej siostry, a więc tutaj przechodzę do sklepu, no i okej, tutaj również odbieram te pięćdziesiąt punktów mocy, więc okej, odbieram, no i tutaj te punkty powędrują, słuchajcie, ee, do, zobaczmy tutaj do kogo powędrują one, do Belle, więc okej, tutaj klikam do Belle, e, potwierdzam, no i tutaj widzicie pięćdziesiąt punktów pięknie odebrane, więc stąd również wychodzimy, no i teraz lecę na moje drugie konto. A więc ja jestem teraz na moim drugim koncie, no i tutaj oczywiście również przechodzę do sklepu, no i odbieram szybko te punkty mocy, więc okej, odbierzmy sobie te pięćdziesiąt punktów mocy i tutaj powędrują one do postaci, która ma najmniej tych punktów mocy, a jest to chyba tutaj Daryl, więc y, tak jest, te punkty lecą do Daryla, więc potwierdzam, jak widzicie te pięćdziesiąt punktów jest już tutaj em, dodane właśnie do Daryla, a więc widzimy się w czwartym dniu odbierania darmowych nagród. Okej, a więc nadszedł czwarty dzień odbierania darmowych nagród w Brawl Stars. No jestem oczywiście na moim głównym koncie i przechodzę do sklepu, a dzisiaj tutaj zobaczcie, mamy czterysta monet, więc no dzisiaj no niezbyt ciekawy prezent, ale wiadomo, że czterysta darmowych monet zawsze fajnie mieć, bo lepiej mieć niż nie mieć, więc y, odbieram oczywiście to tutaj, ok, czterysta monet, szybciutko i teraz przechodzę na konto mojej siostry. Ok, więc teraz jestem na koncie mojej siostry, no i tutaj oczywiście również szybko przechodzę do sklepu, no i tutaj sobie w tym momencie kliknę w te czterysta monet, no i oczywiście odbieram, więc ok, czterysta monet na koncie mojej siostry odebrane, więc teraz stąd wychodzę, no i teraz lecę na moje drugie konto. A więc ja już jestem na moim drugim koncie, no i tutaj oczywiście również przechodzę do sklepu, no i szybko odbieram te monety bez przedłużania, ok, czterysta monet również tutaj odebrane, no i widzimy się piątego dnia odbierania nagród. Ok, więc witam was w piątym dniu odbierania nagród z mini kalendarza adwentowego w Brawl Stars. No i jak widzicie, mamy nową aktualizację dzisiaj, więc bardzo fajnie. Jak widzicie, tutaj już jest tak bardzo świątecznie w Brawl Stars, więc tak tutaj właśnie wygląda. No myślę, że tutaj no zdecydowanie widać zmianę pomiędzy poprzednim dniem, e, chociażby w samym lobby, ale dobra, tutaj nie o tym, nie będę tym przedłużał, tylko lecimy do sklepu. Jak widzicie, dzisiaj mamy sto e, punktów mocy, więc okej, sobie te sto punktów mocy oczywiście odbiorę. No i tutaj te punkty mocy oczywiście przeznaczę do Loli. Do Loli te punkty mocy przeznaczę, więc okej, Lola otrzymuje tutaj punkty. No i lecimy sobie e, na konto mojej siostry. Okej, więc teraz jestem na koncie mojej siostry, no i tutaj oczywiście również przechodzę do sklepu. No i dobra, tutaj również sto punktów mocy, więc odbieram. No i tutaj te punkty mocy oczywiście pójdą do Yy, Belle. Okej, te punkty mocy pójdą do Belle, więc moc otrzyma Belle. Okej, wszystko tutaj już pięknie zostało do niej przeznaczone. No i teraz lecimy na moje drugie konto. Okej, więc ja już przeszedłem na moje drugie konto, no i tutaj oczywiście również odbieram tą e, nagrodę, czyli sto punktów mocy. Okej, szybciutko. No i te punkty mocy tutaj e, pójdą sobie do postaci, która ma najmniej tych punktów, czyli do Daryla, więc okej, moc otrzyma Daryl, okej, potwierdzam tutaj. No i w dzisiejszym dniu to na tyle, więc widzimy się kolejnego dnia. Okej, a więc ja już witam was szóstego dnia odbierania darmowych nagród świątecznych w Brawl Stars. No i przechodzę oczywiście sobie do sklepu, jestem na moim głównym koncie. I tu, jak widzicie, mamy dzisiaj bardzo fajną nagrodę, ponieważ jest to darmowa świąteczna odznaka i ta nagroda jest naprawdę bardzo fajna, ponieważ no jest to limitowana odznaka i no taka świąteczna, więc bardzo fajna tutaj nagroda, więc ja już sobie ją odbieram, tak ona się tutaj właśnie prezentuje podczas animacji, a więc okej, stąd już sobie wychodzimy i teraz lecimy to odebrać na konto mojej siostry. A więc ja już jestem na koncie mojej siostry, no i oczywiście tutaj również przechodzę do sklepu i odbieram tą odznakę, więc okej, klikam, tutaj również została ta oznaka odebrana, więc szybko stąd wychodzimy i teraz lecę na moje drugie konto. Okej, ja już przeszedłem na moje drugie konto, no i oczywiście tutaj również przechodzę do sklepu i również odbieram tą odznakę, więc okej, e, klikam i odbieram i tutaj również ta odznaka została odebrana, a więc wychodzę również ze sklepu, no i widzimy się kolejnego dnia. Okej, więc ja już witam was w siódmym dniu odbierania darmowych nagród w kalendarzu adwentowym Brawl Stars, a więc już dzisiaj, słuchajcie, przez tydzień odbieram nagrody, a więc dobra, przechodzę sobie do sklepu na moim głównym koncie, no i tutaj dzisiaj mamy, uwaga, zobaczmy, Podwajacz żetonów sto pięćdziesiąt, więc okej, ja sobie ten podwajacz żetonów odbieram, okej, no i szybko już stąd wychodzę i teraz idę na konto mojej siostry. Ja już jestem na koncie mojej siostry i tutaj również szybko przechodzę do sklepu i nie przedłużam i od razu odbieram również ten prezent, więc okej, sto pięćdziesiąt podwajacz żetonów, okej, tutaj również zostało to odebrane i teraz lecę na moje drugie konto. Okej, ja już jestem na moim drugim koncie i tutaj również przechodzę do sklepu, okej, więc tutaj przewijam i mamy tutaj również oczywiście tą e, świąteczną ofertę darmową, więc okej, odbieram to, no i tutaj znowuż em, zostały odebrane wszystkie nagrody, a więc widzimy się kolejnego dnia. Okej, więc ja już witam was w ósmym dniu odbierania darmowych świątecznych nagród w Brawl Stars, więc przechodzę sobie oczywiście na moim głównym koncie do sklepu, więc okej, przewijam sobie tutaj i dzisiaj, jak widzicie, mamy bardzo fajną nagrodę, ponieważ jest to świąteczna oznaka, taki pierniczek i bardzo fajnie, ponieważ no jest to ewidentnie nagroda, która kojarzy się ze świętami, więc dobra, nie przedłużam, odbieram to, więc tak się ta motka tutaj prezentuje podczas animacji, okej, więc stąd już wychodzę i teraz odbiorę to na koncie mojej siostry. Okej, ja już jestem na koncie mojej siostry, więc tutaj również przechodzę oczywiście do sklepu, więc okej, i tutaj również oczywiście przewijam tutaj w prawo i mamy tutaj również tą oznakę, więc okej, odbieram sobie ją. Więc tutaj ta oznaka również została odebrana i teraz odbiorę ją na moim drugim koncie. Więc ja już przeszedłem na moje drugie konto i tutaj oczywiście teraz muszę przejść do sklepu, więc tutaj już przechodzę i przewijam w prawo i również odbieram tą oznakę, więc okej, ta oznaka również została tutaj odebrana, więc dzisiaj zostały odebrane trzy oznaki, no i widzimy się kolejnego dnia. Okej, więc ja już witam was w dziewiątym dniu odbierania tych darmowych nagród właśnie ze sklepu, e, świątecznych nagród, a więc dobra, przechodzę sobie do sklepu i zobaczmy, co mamy dzisiaj, oczywiście na moim głównym koncie i mamy tutaj dwieście monet, więc okej, odbieram sobie te dwieście monet, więc dzisiaj no niezbyt ciekawa nagroda, ale ja ją odbieram. No i dobra, wychodzę już stąd i teraz lecę na konto mojej siostry. Okej, już jestem na koncie mojej siostry, więc tutaj przechodzę do sklepu, no i to sobie tutaj odbieram, więc okej, klikam w te dwieście monet, okej, no i teraz stąd już można wyjść, no i teraz lecę na moje drugie konto. Okej, ja już jestem na moim drugim koncie, więc tutaj przechodzę oczywiście również do sklepu i odbieram te dwieście monet, więc okej, cyk i dwieście monet tutaj również odebrane, a więc widzimy się dziesiątego dnia. Okej, więc witam was kolejnego dnia. Dzisiaj mamy już dziesiąty dzień odbierania darmowych nagród świątecznych w Brawl Stars, więc jestem na moim głównym koncie, przechodzę sobie do sklepu, a dzisiaj mamy dwadzieścia gemów, więc bardzo fajny prezent. dwadzieścia gemów na pewno się przyda, więc tutaj z chęcią je przygarnę, więc klikam i uwaga, mamy tutaj dwadzieścia gemów. Okej, więc stąd już wychodzę i teraz odbiorę to na koncie mojej siostry. Okej, już jestem na koncie mojej siostry, więc tutaj również przechodzę do sklepu i odbiorę dwadzieścia gemów, więc fajnie, okej, odbieram kolejne dwadzieścia gemów, więc dzisiaj łącznie sześćdziesiąt gemów będzie. E, więc okej, w tym momencie odebrałem łącznie czterdzieści gemów, więc teraz pora e, odebrać gemy na moim drugim koncie. A więc ja już jestem właśnie na moim drugim koncie, więc tutaj przechodzę również do sklepu i szybko odbieram te dwadzieścia gemów, żeby nie przedłużać, więc okej, wszystkie gemy dzisiaj odebrane. No i można sobie wyjść, jak widzicie na moim drugim koncie mam teraz sto gemów, e, a więc widzimy się kolejnego dnia. Okej, więc witam was już jedenastego dnia odbierania darmowych nagród w mini kalendarzyku adwentowym w Brawl Stars, więc przechodzę sobie do sklepu na moim głównym koncie i zobaczmy, co my tutaj dzisiaj mamy. A dzisiaj mamy odznakę i fajny prezent, ponieważ znowuż mamy kolejną odznakę.
I no właśnie, jak już mówiłem wcześniej, oznaki są e, bardzo fajne, więc dobra, odbieram sobie ją i zobaczmy, jak się prezentuje ta animacja tej oznaki, więc tak wygląda właśnie animacja, więc okej, ja tutaj już nie przedłużam i lecimy teraz na konto mojej siostry. A więc ja już jestem właśnie na koncie mojej siostry, więc przechodzę tutaj również do sklepu i przesuwam tutaj w prawo i również odbieram tą oznakę, więc klikam OK, oznaka tutaj również odebrana, więc stąd również można wyjść. No i teraz przechodzę odebrać tą oznakę na moim drugim koncie. Okej, już jestem na moim drugim koncie, więc tutaj również klikam sobie w sklep i przesuwam w prawo i również odbieram tą nagrodę, więc okej, klikam i również tutaj, jak widzicie, kolejna oznaka dzisiaj została odebrana, więc już mogę sobie stąd wyjść. No i widzimy się kolejnego dnia. Okej, więc ja już witam was w dwunastym dniu odbierania darmowych nagród świątecznych Brawl Stars, więc jestem na moim głównym koncie i tutaj przychodzę do sklepu i dziś, jak widzicie, mamy sto darmowych punktów mocy, więc ja sobie te punkty mocy odbieram. Okej, no i te punkty mocy pójdą tutaj, słuchajcie, do Loli. Te punkty mocy pójdą do Loli, więc okej, potwierdzam, moc otrzyma Lola, okej, więc tutaj już punkty poszły, okej, pomijamy to, no i teraz odbiorę to na koncie mojej siostry. Okej, więc ja już jestem teraz na koncie mojej siostry, więc tutaj klikam sklep, no i okej, odbieram sobie te sto punktów mocy również, okej, wybieram, no i tutaj teraz te punkty mocy powędrują, em, zobaczmy, no te punkty mocy tutaj pójdą do Gina. Okej, więc te punkty mocy otrzymał Jean, a więc teraz lecimy sobie na moje drugie konto. Okej, więc ja już jestem na moim drugim koncie, a więc tutaj przechodzę sobie do sklepu i odbiorę tutaj teraz te punkty, więc okej, tutaj odbieram sobie, klikam w to, odbierz i zobaczmy. Te punkty tutaj em, dam do e, Karla, ponieważ w tym momencie Karl ma najmniej, więc okej, te punkty pójdą do Karla, okej. Potwierdzamy, no i tutaj jak widzicie punkty zostały również otrzymane, więc stąd już sobie wychodzę, no i widzimy się kolejnego dnia. Okej, więc dzisiaj trzynasty dzień odbierania prezentów świątecznych w Brawl Stars, no i dzisiaj aktualnie jak to nagrywam, no to mamy Wigilię, więc przejdźmy sobie na moim głównym koncie do sklepu. Jak widzicie, dzisiaj mamy skina klasyczny Dynamike, więc dzisiaj bardzo fajna nagroda, tak naprawdę no najlepsza do tej pory, więc no bez przedłużania odbieram tego klasycznego Dynamike'a i zobaczmy, jak on wygląda, więc uwaga, klikam i piękna animacja odblokowywania skina jest już na ekranie i tak on się prezentuje. Okej, więc teraz jestem na koncie mojej siostry i tutaj sobie również odbiorę tego skina, więc dzisiaj bardzo fajnie, ponieważ trzy skiny, e, więc okej, odbieram sobie to tutaj, chociaż w sumie jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało na moim drugim koncie, ponieważ tam nie mam Dynamike'a, więc za chwilę zobaczymy, więc może dwa skiny, ale dobra, odbieramy sobie teraz tutaj to na koncie mojej siostry, więc okej, znowu kolejna animacja odblokowywania tego samego skina. No bardzo fajnie to wygląda, więc tutaj również został ten skin odebrany. Okej, więc już jestem na moim drugim koncie i przejdźmy sobie do sklepu i niestety zobaczcie, tak jak myślałem, że właśnie jednak tutaj nie będzie tego skina do Dynamike'a, e, tak tutaj wygląda, no nie ma tego skina niestety, więc no na tym koncie sobie tego skina nie odbiorę, e, a więc dzisiaj tylko dwa skiny, a więc tutaj nie ma co przedłużać i po prostu widzimy się kolejnego dnia. Okej, więc już witam was w czternastym dniu odbierania darmowych świątecznych nagród w Brawl Stars, a więc jestem na moim głównym koncie w Brawl Stars i przechodzę tutaj do sklepu No i zobaczcie, przechodzę sobie tutaj, e, przewijam w prawo i dzisiaj mamy aż trzy darmowe odznaki, więc bardzo fajnie, e, bardzo fajny prezent, ponieważ dzisiaj aż trzy i szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że będą aż trzy prezenty jednego dnia, więc y, no bardzo fajnie. Też są to właśnie oznaki, więc no tym bardziej fajnie, więc dobra, nie przedłużam i zobaczmy sobie animację tych wszystkich odznak, więc okej. Mamy tutaj takiego renifera, który bije brawo, więc okej, tak to wygląda. Dalej mamy jeszcze taką y, kulę, y, a w tej kuli jest taka choinka i jak widzicie, no tak prezentuje się animacja. Dalej mamy jeszcze taką y, świąteczną świeczkę. No animacja prezentuje się w ten oto sposób, e, więc tak to właśnie tutaj wygląda, a więc na moim koncie już te trzy oznaki zostały odebrane, więc teraz lecimy na konto mojej siostry. A więc już jestem na koncie mojej siostry, no i tutaj również przechodzę do sklepu oczywiście, żeby odebrać te oznaki, więc przewijam w prawo, no i lecimy sobie po kolei. Okej, teraz ten e, oczywiście renifer, więc tutaj już będę to szybciej odbierał. E, tutaj mamy e, tą kulę i mamy jeszcze, nie, nie kruka, przez przypadek kliknąłem w kruka. E, mamy jeszcze tutaj em, nową oznakę e, świeczki, e, więc okej, tutaj również w to klikam, no i wychodzę już stąd i teraz odbiorę to na moim drugim koncie. A więc ja już jestem na moim drugim koncie, więc oczywiście klikam tutaj w sklep i przewijam w prawo i również tutaj odbiorę te oznaki, więc okej, tutaj renifer, okej, odbieram szybciutko, dalej mamy tą kulę, również odbieram ją i dalej mamy jeszcze świeczkę, również tutaj to odbieram. No i to wszystkie nagrody w dzisiejszym dniu, a więc to tyle, widzimy się kolejnego dnia. Okej, więc witam was już w piętnastym dniu odbierania darmowych świątecznych nagród w Brawl Stars, więc przechodzę sobie na moim głównym koncie do sklepu i tutaj dzisiaj, uwaga, jak widzicie, mamy darmowego megaboxa. Więc okej, ja tego megaboxa klikam, więc fajnie, mam nadzieję, że coś tutaj fajnego wypadnie, e, więc okej, klikamy i uwaga, zobaczmy, cyk i mamy tutaj niestety pięć rzeczy, sto siedemdziesiąt siedem monet, do Griffa trzynaście punktów, do Kruka trzydzieści punktów, do ośmiobitowca trzydzieści dwa punkty, do Rico sześćdziesiąt cztery punkty, do B siedemdziesiąt punktów i w tym megaboxie to tyle, więc ja już tutaj wychodzę ze sklepu i teraz lecimy odebrać kolejnego megaboxa na koncie mojej siostry. Więc ja już jestem na koncie mojej siostry, no i tutaj przechodzę również do sklepu i odbiorę tego megaboxa, więc okej, klikam w tego megaboxika od razu i uwaga, zobaczmy, cyk i mamy tutaj niestety również pięć rzeczy, dwieście trzydzieści jeden monet, do El Primo osiem punktów, do Dynamike'a dwanaście punktów, do Piper trzydzieści jeden punktów, do Gina trzydzieści trzy punkty, do Byrona czterdzieści punktów i w tym megaboxie to tyle, więc lecimy sobie odebrać kolejnego megaboxa, tym razem na moim drugim koncie. Więc ja już jestem na moim drugim koncie i tutaj oczywiście również przechodzę do sklepu, więc okej, i tutaj również sobie odbiorę tego megaboxa, więc klikam i uwaga, zobaczmy, co tutaj będzie, może tutaj wy-, wypadnie jakaś postać czy coś, zobaczmy, uwaga, cyk i mamy osiem rzeczy w megaboxie? Co? osiem rzeczy w megaboxie! Powiem wam, że ośmiu rzeczy w megaboxie jeszcze nigdy nie widziałem, więc to jest coś niesamowitego. Nie wierzę w to, co się tutaj stało, tego się bym w życiu nie spodziewał. Więc naprawdę nie wiem, tam chyba będzie kilka postaci, no bo na pewno tutaj będzie kilka zadymiarzy, ponieważ na tym koncie chyba ja nawet za bardzo nie mogę trafiać gadżetów ani star powerów, więc Yy, No tutaj będą chyba... Będzie tutaj chyba kilka postaci, więc dobra, uwaga, zobaczmy, sto czterdzieści dziewięć monet, naprawdę tego się nie spodziewałem totalnie. osiem punktów do Colta, do Shelly dziewięć punktów, do Nity dwadzieścia punktów, do Poco dwadzieścia punktów i do El Primo dwadzieścia siedem punktów. Jak widzicie, świeci się już trójka, czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem, więc tutaj chyba będą trzej, yy, po prostu będą trzy postacie. Więc okej, nie przedłużam i uwaga, zobaczmy, klikam i mamy tutaj gadżet, więc mamy niestety jednak gadżet, ale za chwilę powinni być zadymiarze, więc okej. E, mamy tutaj gadżet do Barleya, ziołowy tonik. Działa on tak, że Barley zrzuca uzdrawiający eliksir na najbliższego sojusznika, a eliksir tworzy uzdrawiający obszar przywracający pięćset punktów życia na sekundę, więc tak tutaj wygląda i zobaczmy, że teraz będzie postać, uwaga! I niestety mamy gadżet i jest to niestety gadżet znowu do Barleya. Gadżet mikser lepkiego syropu i działa tak, że Barley upuszcza klejącą maść w postaci kałuży spowalniającej wszystkich przeciwników, którzy tylko w nią wdepną. No i teraz już wydaje mi się, że Barley to była właśnie jedyna postać, do której mogłem trafiać gadżety, więc teraz będzie już raczej zadymiarz. Więc uwaga, zobaczmy, jaka postać tutaj wypadnie i mamy tutaj Rico, więc okej, jak widzicie, tak jak mówiłem, tutaj teraz mamy nowego zadymiarza, czyli Rico, więc bardzo, bardzo fajnie. Więc ja już jestem w lobby i pominąłem tam e, tą całą animację pokazania, co jest w Megaboxie, więc no na dzisiaj to tyle, więc naprawdę dzisiaj bardzo fajne nagrody, więc widzimy się kolejnego dnia. Okej, więc ja już witam was w dniu, w którym publikuję ten film, czyli w dniu, w którym już jak widzicie niestety w sklepie nie ma żadnych nagród, a więc wczoraj to były już ostatnie nagrody, czyli tak jakby ten Rico to była ostatnia rzecz, która tutaj nas spotkała, bo jak widzicie tutaj e, w sklepie nawet wam pokażę, że no nie ma tych świątecznych e, nagród, więc e, właśnie wczoraj to był już ostatni dzień, a więc łącznie były te nagrody przez piętnaście dni. A więc pora zakończyć ten odcinek, a więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę pod filmem, no i docencie też to, że tutaj codziennie to wszystko nagrywałem, no bo naprawdę dużo mi to wszystko tutaj zajęło i myślę, że bardzo fajny film z tego wyszedł. Oczywiście też subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z moimi filmami i napiszcie w komentarzu kalendarz adwentowy, a ja przypnę wam serduszko w nagrodę, że obejrzeliście ten film do końca, ponieważ ja naprawdę mega doceniam takie osoby, które właśnie oglądają moje filmy do końca. No i ja już nie przyszedłem tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!